BANIA BANIA KIDS Uuu, co to? Aaaa! Aaaa, Nie zbliżajcie się! Och, to nie zadziałało. Hm, chyba jestem bezpieczna. Wiem, co robić. Jej, udało się! O nie, nie pomogło! Co robić, Chodź za mną. Yej! Wirusy nienawidzą wody i mydła. Tak, pokażemy im. Jest ich tak wiele! Już czas, żeby sobie poszły. <grym> Wynocha z naszego domu! z obaw! Pomogę wam! Yeah. Dasza! Uważaj! Uh, dziękuję! Uratowałaś mnie! Ostatni! Jej! Yeah. Yeah, Udało nam się! Yeah. Dzięki za pomoc, Dasza! Nikt nas teraz nie wystraszy. Ha? Co to było? Chodźmy sprawdzić. Tak, tyle tu wirusów, bardzo się boję. Hmm. Nie wychodzę stąd. Hmm. Jest ich tu tak wiele. Skąd się biorą? Oh no. Dasza, kiedy ostatnio zrobiłaś pranie? Nie wiem. To wygląda jak twoje ubrania. Chodź ze mną, mam plan! Yeah! O, o, to nam się przyda! Wow! ratuje dom przed wirusami, pospieszmy się. Teraz moja kolej masz! O, masz! To działa! Zbierzmy brudne ubrania! Jej! mam już myjek. A wciąż jest tu tyle wirusów. Co mam robić? Uh, oh. uh, boję się. Jest ich tak wiele. Mam więcej mydła. No dalej. Yeah. Damy radę. Tak. dam radę. Yeah. możemy się zrelaksować. Okej, okay, moja robota zrobiona. Teraz sobie pójdę. Dzięki za pomoc, Dasza. Tatuś, tatuś! Dzieciaki, jestem w domu. Tam jest dużo wirusów na zewnątrz. Zatrzymajmy je. Chodźmy. Zaczynamy. Jest ich zbyt wiele. Czas na pianaparty. Znaliliśmy wszystkie wirusy. To znaczy, że nadszedł czas na pianaparty. <śmiany> <śmiany>